Balowałeś gdzieś w ten weekend?
Wszyscy moi kumple od dawna już nie żyją, także wiesz, nie bardzo.
Jakbyś pogadał z Christine z działu statystyk, pewnie by się zgodziła.
Dlatego nie gadałem!
Kolega nieśmiały?
Nie mam czasu!
A w ogóle miał spadochron?
Nie. Skoczył bez.
Dołączyłem do tarczy, żeby bronić ludzi.
Kapitanie, żeby stworzyć lepszy świat, czasem trzeba zburzyć stary. A to rodzi wrogów.
Większość agentów wywiadu nie wierzy w jego istnienie. Pozostali nazywają go zimowym żołnierzem.
Jest szybki, silny i ma ramię z metalu.
Jesteś gotowy? Wystarczy jeden krok.
Zginie wielu ludzi. Nie pozwolę na to.
Kiedy zaczynamy?
Już zaczęliśmy.
Film twórców Avengers.
Cena wolności jest wysoka, ale jestem gotów poświęcić życie. Mówiłeś, żebym nikomu nie ufał. I tak to się kończy. Tracisz wszystko.
Zdaje się, że teraz ty wydajesz rozkazy.
Na to wygląda.
Kapitan Ameryka. Zimowy żołnierz.
Skąd mam wiedzieć, kto jest naszym wrogiem? Zwykle ten, co do ciebie strzela.
W kinach od 28 marca.